Siemano ludziska. Pogramy sobie, pogramy sobie w Dark Soulsy. Ogólnie nie będę z tego robił serii, tylko tak po prostu, bo się trochę wypaliłem od grania w gry, znaczy od nagrywania, więc to takie sporadyczne będę nagrywał, bo padałem tyle razy, że masakra. Zrobiłem sobie nową postać, bo testuję sobie testuję sobie postacie, którymi najlepiej mi się gra. I teraz wziąłem wędrowca, bo wcześniej grałem bandytą i magiem, ale nie przypadły mi te postacie w ogóle do gustu. Teraz wziąłem wędrowca. No zobaczymy, jak to będzie się nim grało. Tak, chcę zacząć. No, trzeba znaleźć, bo tu jest kilka klas postaci, chyba dziesięć. Trzeba sobie dobrą klasę taką swoją znaleźć. Aha, bo ja włączyłem. Dobra, nie będę tego oglądał, bo to widziałem. No. Nigdy w Dark Soulsy nie grałem, bo tam często Kiszak mówił o tych Souls-like'ach i w ogóle.
Yes, indeed. The dark sun brands the undead.
To zdecydowałem się pobrać, bo pewnie prawdopodobnie będzie tak, że kupię to na Switcha, tylko że gra jest po angielsku na Switchu, a, a ja jestem słaby z angielskiego, więc sobie pierw ogram na P C, a potem sobie kupię na Switcha, bo fabułę będę znał, to tam nie będę musiał czytać dialogów, tam takie podstawowe rzeczy jak przedmioty, to, to mnie będzie, to mnie będzie interesowało.
And in this land, the undead are ground under to the where they are locked away to await the end of the world.
Mm, więc no.
This is your fate.
Wow, moje przeznaczenie. O, szczury. Uuu, hu, hu. Hmm. Bo my jesteśmy trupem, czy coś. Półżywym, półmartwym, czy coś tam. Nie wiem do końca. Coś jakoś tak to jest. No. SoulSlike. Bo ostatnio często gram na Switchu i bardzo fajnie mi się gra. Gram w Zeldę i Torchlighta, więc... Więc ty, tylko szkoda, że ta Zelda jest po angielsku, ale no cóż. Czasami sobie coś tam przetłumaczę, czy na YouTube poglądam tam, gdzie jest tłumaczenie. Dobra, mam gównianą broń, super. Dobra, e, tu są e, inne te. A tak, aha, bo to jest samouczek.
Dobra. Bo chyba wiem, czemu ja wcześniej padłem, bo nie wiedziałem, nie wiedziałem ogólnie, jak tu rozdawać punkty umiejętności. I potem się szczaiłem, jak straciłem dwa tysiące punktów i tego w ogóle nie uzyskałem. Pewnie dlatego padałem jak śmieć. Ale zobaczymy. Dobra, tu co mamy? Mhm. Klimacik jest bardzo fajny, bo to takie średniowiecze jest. A ogólnie lubię takie klimaty. Właśnie. Dobra, trzeba się trochę o, pozbierać duszę. Hmm. Uważam, że gra wygląda w sumie ładnie. Znaczy, bo to remaster jest, to tam nie wiem, jak oryginał wygląda. Ej, dobrze poszedłem? Dobrze poszedłem. Odpoczynek, odzyskane P Z. Dobra, to tam nie muszę odzyskiwać. Dobra, tu nie przejdę? Czy przejdę? Przejdę, czy, czy nie? Przejdę. Ale tu jest ten frajer duży. A nie, to jest tu? To jest tu, ale jeszcze tu nie będę wchodził, bo sobie posprawdzam tutaj. Chociaż, chociaż powinienem pamiętać, ale to wiadomo, jak to z pamięcią jest. Różnie bywa. Dobra, to wchodzimy. Aha, dobra, pomyliło mi się z innym tym terenem. Tu na początku właśnie teraz będziemy mieli bossa za chwilę, z którym próbowałem teraz walczyć, nie? Z tym gównem, co mam w ręce, nie? Zapal ognisko. Rozpalone ognisko. Odpocznij. Ale nie mam po co odpoczywać, więc weź tarczę. A gdzie ona jest? A, ona jest tu. Tarcza jest tu. Kurna. Mm. Tarcza jest tu. Wziąłem tarczę? Wziąłem chyba, nie? Dobra, wejdźmy do ekwipunku. Eee, I teraz tak. Mam tarczę? No właśnie, bo to... Aha, dobra, już. Właśnie nie mogę się przyzwyczaić do tego ekwipunku, nie? Nie mogę za bardzo się przyzwyczaić, bo to jest... Jak to jest robione? To jest... Jak to? Nie mogę się właśnie do tego przyzwyczaić, tego rozkminić, nie?
Naprawdę, nie mogę jakoś... No nie mogę po prostu, no. Aha, dobra, już wiem. O. Nie mogę właśnie tego przekminić. Mhm, góra, dół, no dobra, wszystko jasne. Okej. Aha, no dobra. Dobrze. Dobra, idziemy, panie SoulSlike. Ale twardo. Dobra, weź. No i co ja mam z nim zrobić? Mm. Kurde, no nie pokonam. A czemu on taki twardy jest? O, ale do kopa wioja. Dobra, przeszukaj zwłoki. Mam nową broń. On powinien pójść w lewą stronę. Chociaż nie wiadomo, czemu nie idzie. Ale dobra. Mm. Widzę, że daleki zasięg ma. No właśnie, daleki zasięg. Dobra, mam nową broń. Bułat. O, no. Teraz to możemy walczyć. Mam nadzieję, że ta postać bardziej będzie mi odpowiadała. Wiadomo, że wszystkie postacie mają swoje plusy, minusy, czy tam inne takie rzeczy. Więc... Ale no cóż, nie, niektórymi nie umiem grać. <laughs> Odcinki będą, nie wiem, czy długie, krótkie, no nie wiem jak to dokładnie będzie. Tu jest ten. Tam sobie rycerz loży. Tu skakać nie można. Nie ma skoków w tej grze. Kurde, zawsze za każdym razem muszę tędy iść. Dobra, no to tak. Mm, w dół czy w górę? W dół. Powiem, że się zapadnie. Od góry. Znaczy nie, że się zapadnie, tylko... O. Właśnie. O, dokładnie. Siema, rycerz, co tam?
Oh, you. I don't know, Apollo.
Można to przewinąć?
Didn't and I wish.
O, mogę.
Regrettably, but there was doubt and when that and
Dobra. No, dam mi butelkę.
and this.
O, i to.
Now I must bid farewell.
Teraz muszę się pożegnać.
Only after death. So go now and
Odpoczynek. Nie chcę cię skrzywdzić, to ja cię skrzywdzę. Skrócę twoje męki. Tak będzie chyba lepiej. Uzupełnienie. Dobrze, dostaliśmy parę dusz. To musimy zbierać, bo później się szczaiłem, że za to się umiejętności zdobywa. Bo chyba musiałem wskazówkę gdzieś ominąć. Hmm. Dobrze, idziemy dalej. Dobra, co my tu mamy? Przytrzymaj prawej broni w dwóch rękach. Kopnięcie. Atak z wyskoku? W... Ale to nie działa. Ale to... O właśnie... To jest... O. Właśnie... Problem jest taki, że... To właśnie... Z wys... Aha, z wyskoku. Dobra, bo... Hmm. Przynajmniej ci są łatwi. Łatwi. Ale wiadomo, gra też nie może być za łatwie, za łatwa, nie? A. Trafienie krytyczne. A jak mam to zrobić? Tylko... No, będzie ciężko wejść za wroga. O. Kurde. Zawsze zapominam, żeby sobie ułatwić zaznaczyć sobie typa, nie? O. Kurczę, często trzeba się leczyć, no. Zresztą sami widzicie, że nie potrafię w to wa- walczyć w tej grze. O, teraz demon z azylu. Zajebiście. No to mamy niezłą waleczkę teraz.
Uuu, uuu, uuu. No właśnie, to jest to. O. Dobrze. Kurwa. No nie. Kurwa. No. No i właśnie to jest to. Cały Dark Souls. Muszę się przyzwyczaić do sterowania, bo azyl nieumarłych. Co ja mam w ekwipunku w ogóle? Wygnaj upiora, wróć do domu. A jak to działa? Jak to w ogóle działa, kurwa? Właśnie. Potwierdź. Nowe miejsce. Hmm. No nie, to. O. Kurna, zawsze... O, tutaj, dobra. W ogóle nawet nie... Nawet wam powiem, że nie sprawdzałem, co to robi, nie? Oddzielenie, co to daje. No nie działa. Aha. Co on tu robi? A, bo to, to się te potwory respią właśnie. No ale spoko. Hmm. O, i to tak jest. Ja zawsze powtarzam po pięćset razy dany etap gry i... I zostaję jeszcze w pierdol, więc... O, z tym e, bossem to też się męczyłem, nie powiem, że nie. Ale udało mi się go pokonać, tak? Więc nie niemożliwe, ale... No powiem wam, że było ciężko, nie? No, trzeba uniki robić, tylko ja... Właśnie problem jest taki, że ja...
Hmm. O. Dobra. Widać, że trzeba bardziej w wytrzymałość iść, bo naprawdę jest kiepsko, jeśli o to chodzi. Dobra, uleczmy się. Szkoda, że on podczas leczenia to musi stać w miejscu. Oj. Trzeba wyczuć. A ja nie potrafię tego wyczuwać. <laughs> Niestety. No właśnie to jest to, tak? Zamknięte. No nic. No dobra, próbujemy tego bossa pokonać. Próbujemy cały czas. Siema, śmieciu. O kurde. Dobra jest to. Kurde, nie mogę uniku zrobić. O. Dawaj mi to. Odzyskanie punktów. No i dobrze, że mogę odzyskać. O.